Cześć, dawno nie było nic o siłowni. To tak jakby, powiedziałem, to tak jakby ukazywało się coś regularnie. Tymczasem ja wrzuciłem tylko jeden film z tym związany. Okej. W każdym razie siłownia jest dosyć dużą i chyba bardzo ważną częścią mojego życia. To po prostu forma spędzania mojego wolnego czasu i w jakimś tam stopniu moje hobby i moje zainteresowania. No a skoro to jest kanał o mnie w mniej lub bardziej bezpośredni sposób, czasami przez pryzmat mojej opinii czy moich wewnętrznych odczuć, to nieuniknione jest to, że od czasu do czasu będą się takie rzeczy pojawiały. A w tym przypadku chciałem się z wami podzielić radami, które chyba sam kiedyś chciałbym usłyszeć. Są to porady, jak zacząć ćwiczyć na siłowni. I zapewne nawet wśród mojej widowni są ludzie, którzy od jakiegoś czasu dźwigają żelastwo i dosyć się na tym znają, więc od razu mówię, to nie jest film dla was, w sensie prawdopodobnie nie dowiecie się żadnych nowych rzeczy. Jeżeli macie w tym już jakieś doświadczenie i uważacie, że ćwiczycie całkiem świadomie, ale pewnie też macie znajomych, którzy być może chcieliby zacząć i myślę, że to będzie dobry materiał, który powinniście im pokazać. Dlatego, że wszystko, co tutaj powiem, jest przepuszczone przez filtr moich doświadczeń i testowałem to wszystko na sobie, ewentualnie zastanawiałem się, co powinienem wiedzieć, gdybym zaczynał ćwiczyć jeszcze raz. Dobra, zaczynamy. A zanim przejdę do wymienienia tych właściwych porad, które są clue odcinka, chciałem jeszcze wymienić kilka obaw, które najczęściej pojawiają się u ludzi, którzy chcą się wybrać na siłownię albo mają gdzieś koło głowy, że w sumie to fajnie by było coś poćwiczyć, ale z jakiegoś powodu coś ich też blokuje. I zebrałem tutaj kilka, z którymi najczęściej ja się spotykam, które mogę spotkać gdzieś tam u moich znajomych, czy po prostu o nich często się słyszy. I bardzo często ludzie się po prostu wstydzą iść na siłownię albo boją się, no bo gdzie ja pójdę do tych karków, że oni są tak wielcy i silni, umieją się. Gdzie ja taki grubas albo erlak pójdę do tych ludzi? Wzywają mnie, zabiją mnie tą sztangą. I to <laughs> jest totalnie głupie, to nie ma żadnego sensu. Sam zaczynałem, sam ćwiczyłem na kilku siłowniach, nie było ich wiele, ale no było ich kilka, więc mam mniej więcej porównanie, jak to wygląda. I uwierzcie mi, że chyba nigdy nie spotkałem się z czymś takim, żeby ktoś się z kogoś naśmiewał, podśmiechiwał czy cokolwiek takiego. Ludzie raczej są dosyć, z tego co zauważyłem, nawet skorzy do pomocy. Ewentualnie jeżeli ja ich o coś pytałem, to spoko, służyli radą. Jest też bardzo dużo domorosłych trenerów personalnych, co nie zawsze jest pozytywne, ale Hej, oczywiście niesamowicie dużo zależy od tego, na jaką siłownię chodzicie, bo są też takie mordownie, jakieś kuźnie, gdzie po prostu uczęszcza sama stara gwardia, która jedną serię robi całym ciężarem z siłowni. Ale teraz jest też bardzo dużo różnych klubów fitness i tam jest cały przekrój ludzi z różnym doświadczeniem treningowym, z różnym stażem treningowym, z różnymi umiejętnościami, z różnymi sylwetkami i tak dalej. Mało tego, tam gdzie ja teraz ćwiczę, w sumie jest bardzo mało ludzi, którzy reprezentują jakiś tam wyższy poziom, bardzo dużo jest po prostu początkujących. I okej, to jest całkiem okej. Drugi powód. Jestem za młody, mam jakieś 12-13 lat, boję się, że nie urosnę, zresztą rodzice mi nie pozwalają i to też kompletny mit. W sensie już bardzo dużo badań udowodniło, że nie ma absolutnie żadnego związku, a jeżeli jest, to naprawdę marginalny pomiędzy robieniem nawet dosyć ciężkich treningów siłowych, a wzrostem. Ze wzrostem tak naprawdę aż tak dużo nie da się zrobić, bardzo dużo zależy po prostu od naszych predyspozycji genetycznych. Jeżeli ktoś miał być wysoki, bo tak jest zapisane w genach, to prawdopodobnie będzie i niedużo może to zmienić. Nie ma absolutnie żadnych przeciwwskazań, nawet jeżeli masz 12 lat, spokojnie możesz ćwiczyć. Nawet jeżeli znajdę jakieś badania, co chyba nie powinno być trudne, to umieszczę je w opisie i tak, już dawno udowodniono, że to jeden wielki mit. Myślę, że przy racjonalnym treningu, treningu z głową i z dobrą techniką właściwie wyniesiesz praktycznie same pozytywy. I trzecia, bardzo powszechna obawa i to głównie w przypadku kobiet, chociaż zdarzają się też inne przypadki, ale zazwyczaj kobiety boją się ciężaru strasznie, boją się w ogóle siłowni. No ja bym poćwiczyła, ja to chcę ładnie wyglądać, ale jak ciężaru dotknę, to przecież zaraz się rozrosnę, będę Hulk. No, bo zazwyczaj jest tak, że kobiety powołują się na jakieś zdjęcia kulturystek, które mają więcej wspólnego z facetami i pewnie mają większe siury niż przeciętny facet. Kulturystki. Tak, teoretycznie kobiety. Tylko że jest jednak jeden mały szkopuł. Dziewczyno, ty nigdy nie będziesz tak wyglądała. Wiesz dlaczego? Po pierwsze dlatego, że to są profesjonalistki i na tym polega ich życie. Mają dopiętą dietę, dopięty trening, trenera i tak dalej.
Diet and training comes first before anything else.
Po drugie, a może i najważniejsze, w grę wchodzą sterydy, czyli środki anaboliczne, które bardzo wpływają na rozrost masy mięśniowej i pozwalają przekraczać naturalne granice.
I believe really the best female bodybuilder in the UK. She really work and she trained really hard. I'm really proud of her as a friend. My personal experience is that it has been really difficult to get to the top.
No nie oszukujmy się, w naturze takie kobiety po prostu nie mają prawa istnieć.
You
Kulturystki mają bardzo dużo cech męskich, dlatego że stosują po prostu testosteron, który jest anaboliczny i bardzo sprzyja budowaniu masy mięśniowej. No i potem jeszcze, oprócz tego, w przypadku stosowania go przez kobiety, no często występują różne przykre skutki uboczne i Ale hej, nie ma się co martwić, nigdy nie będziesz tak wyglądała. Nawet ja nie będę nigdy tak umieśniony jak te kobiety, więc o czym my tu w ogóle mówimy? Teraz jeszcze na szybko, żebyśmy mieli fajny obraz sytuacji, wymienię korzyści. Po pierwsze, lepsze samopoczucie. Ja tutaj podam mój przykład. Jeżeli nie ćwiczę kilka dni z rzędu, omijam po prostu treningi, to czuję się dosłownie jak gówno i mam straszne wyrzuty sumienia i to swoją drogą też wpływa na negatywny nastrój, ale oprócz tego po każdym treningu czuję się lepiej. To jest związane z wydzielaniem się endorfin i innych hormonów, które pozytywnie wpływają na samopoczucie. Po drugie, wyższa sprawność fizyczna, czyli funkcjonalność naszego ciała. Wiem, że teraz żyjemy w bardzo komfortowych czasach i wielu rzeczy już nie musimy robić, nie musimy wielu fizycznych czynności wykonywać, które są ciężkie i wymagają od nas sporego wysiłku czy dużej siły, ale mimo wszystko nie wszystkie... Morda! Nie powiedziałem tego. Nie wszystkiego da się uniknąć, niestety albo stety, czasami trzeba będzie coś podnieść, coś przesunąć, to znaczy można bez tego żyć, ale to podstawy funkcjonowania. Dzięki siłowni będziecie mogli robić to dużo sprawniej i będzie wam groziło dużo mniejsze ryzyko jakiejś kontuzji. Po trzecie, zdrowie. O kurde, kto się tego tutaj spodziewa? Siła... Sport zdrowy. Nie wiedziałem. I w zasadzie to nawet nie jest takie oczywiste i nie ma się z czego śmiać, bo sport jest zdrowy tylko do pewnego momentu. Żyjemy w takich czasach, że większość siedzi na dupsku, albo przynajmniej spora część populacji prowadzi taki tryb życia, więc trochę ruchu na pewno nie zaszkodzi. Pozytywnie to wpływa na zmniejszenie ryzyka wystąpienia różnych chorób układu krążenia na przykład, czy serca. Okej, a dlaczego powiedziałem, że do pewnego momentu? Ano dlatego, że jeżeli mówimy już o sporcie zawodowym, o sporcie profesjonalnym i wyczynowym, o każdym sporcie, to no nie ma to już zbyt wiele wspólnego ze zdrowiem. To jest obciążanie organizmu do dosłownie granic jego wytrzymałości, do tego dochodzą różne środki, doping i tak dalej, ale spokojnie, jeżeli jesteś początkującym, to przez najbliższe kilkanaście lat, jeżeli się na to nie zdecydujesz, to ci to nie grozi, albo w ogóle ci nie grozi, jeżeli nie planujesz kariery sportowej. Oh, jestem pewien, że ten materiał się tak rozwlekł już. Okej, ale przechodzimy do właściwej części materiału, czyli do porad, które sam kiedyś chciałbym usłyszeć i uważam, że jeżeli zamierzasz zacząć przygodę z siłownią, to to są absolutnie jedne z lepszych porad, jakie możesz usłyszeć. Pierwsza porada nie jest jakoś mocno odkrywcza, ale może być pomocna i jest bardzo użyteczna. Jeżeli zamierzasz iść na siłownię i masz od dłuższego czasu takie plany, a bardzo dużo osób ma takie plany, zwłaszcza po nowym roku, to po prostu to zrób. Przestań o tym myśleć. Przestań planować, że pójdziesz za tydzień czy za 2 tygodnie. Po prostu idź w najbliższej możliwej okazji, zrób to, dlatego że im dłużej o tym myślisz i im dłużej wybierasz różne terminy, tym większa szansa, że pojawią się jakieś wymówki i w końcu odechce ci się. Po prostu idź. Zacznij. Po drugie, jeżeli zdecydowałeś lub zdecydowałaś, że faktycznie pójdziesz na tą siłownię i już masz zaraz wychodzić, to nie ma sensu tam iść bez planu treningowego. Najlepiej obadać sobie technikę konkretnych ćwiczeń w internecie, dokładnie się przypatrzyć, spisać sobie cały plan na komórkę albo do jakiegoś zeszytu i pójść z tym wszystkim na siłownię i ewentualnie pomiędzy seriami, no lepszą opcją będzie komórka, spoglądać, jeszcze raz sobie powtarzać, jak wygląda dokładnie wykonywanie takiego ćwiczenia i starać się naśladować jak najwierniej.
Ma Natomiast wersja oryginalna jest taka, jest za wąsko, nie możemy złapać, ponieważ będziemy wbijać oraz nogi oraz ciężko będzie o pełną trakcję, represję quadriceps. Więc łapiąc sztangę teraz zgodnie z
Przykładowy, bardzo dobry plan zamieszczę w opisie. Naprawdę nie ma nic gorszego niż pójście na siłownię bez kompletnie żadnego celu, bez żadnego planu i kręcanie się i dotykanie tych wszystkich maszyn czy innego gówna i nawet bez zielonego pojęcia, co one robią, jak na nich ćwiczyć, jaki mają cel. Lepiej od razu iść z planem. Jeżeli masz już ten plan, ogarnąłeś mniej więcej technikę i masz to wszystko zapisane na telefonie, staraj się najdokładniej jak możesz powtarzać ten ruch. Dokładnie sprawdzaj każdy etap tego ruchu. I rób to wszystko z ciężarem dopasowanym do twoich możliwości, czyli z takim, który stawia tobie jakiś opór, ale jesteś w stanie zrobić co najmniej kilka jak najbardziej poprawnych powtórzeń, jakie potrafisz. I pamiętaj, że to, co jest ciężkie, a co nie jest ciężkie, to właściwie rzecz totalnie subiektywna. Dla kogoś 200 kg, powiedzmy na wyciskanie na ławce poziomej, może być dokładnie tak samo męczące jak dla ciebie 50 kg. Co jest trochę smutne, ale hej, może kiedyś do czegoś takiego dojdziesz. Jeżeli sam gryf od sztangi jest dla ciebie wystarczający, to okej, to super. To jak najbardziej w porządku. Kolejny punkt. Doskonal technikę. W każdym treningu szlifuj ją coraz bardziej i poprawiaj. Zobaczysz, że z każdym treningiem będziesz się czuł coraz bardziej komfortowo i będziesz zauważał dosłownie, jak kolejne partie ciała tworzą harmonię i współpracują ze sobą, kiedy wcześniej miotałeś się jak popierdolony. Kiedy nastąpią te adaptacje ruchowe i zaczniesz sobie utrwalać ten wzorzec ruchowy, zauważysz, jak te różne partie ciała zaczynają ze sobą współpracować i jak bardzo nie jest to przypadkowe w porównaniu do tego, co było wcześniej. I to jest właśnie ten moment, w którym siłownia zaczyna być naprawdę przyjemna, bo masz kontrolę nad tym, co robisz. Punkt piąty, progresja ciężaru. I zaraz po technice dla ciebie, początkującego, to jest druga najważniejsza sprawa. No i też, uwierz mi, główny motywator. Jeżeli czujesz się na tyle silny, silna i na tyle komfortowo, że czujesz, że możesz podnieść trochę więcej i ten ciężar, który tydzień temu podnosiłeś czy podnosiłaś, nie stanowi dla ciebie już takiego problemu, to dokładasz wtedy kilogram lub 2 kilogramy na sztangę. Generalnie zasada jest taka, że raczej staramy się z treningu na trening dokładać, ale też nie jest to taka sztywna reguła. Jeżeli czujesz, że dzisiaj nie dasz rady, że to nie jest ten dzień, no to warto zostać przy tym samym ciężarze. Druga bardzo ważna rzecz do tego podpunktu to zapisywanie sobie wszystkiego. Zapisuj sobie trening, zapisuj sobie ile powtórzeń zrobiłeś, zrobiłaś danym ciężarem i ilość serii. Ja na przykład robię to w arkuszach Google'a i to już od bardzo długiego czasu fajnie się to sprawdza. Schemat jest taki, że najpierw zapisuję sobie nazwę ćwiczenia, potem ilość powtórzeń razy ciężar i zaraz obok kolejną serię i kolejną serię. Dzięki temu można bardzo dobrze kontrolować swój progres i wrócić do każdego momentu treningu i przy okazji przeanalizować to, co zrobiłeś, zrobiłaś i co można poprawić. No i w dodatku jest to mega zajebisty motywator, bo dosłownie namacalnie na papierach masz wszystko napisane, że jesteś silniejszy. 6. Nie skupiaj się tak bardzo na wyglądzie swojej sylwetki. I nawet jeżeli jest ona dla ciebie bardzo ważna, mimo wszystko sugeruję, żebyś skupiał się na osiągach treningowych, bo dają one dużo bardziej namacalne i obiektywne rezultaty. Spokojnie, sylwetka też przyjdzie i to jest bardzo długi, nawet nie miesięczny, a kilkuletni czy nawet kilkunastoletni proces. Hej, wszystko jest do zrobienia. Przestań kupować i śledzić te gówniane czasopisemka fitnessowe, bo raz, że co drugi artykuł tam sobie zaprzecza, dwa, że kształtują one całkiem niezdrowe wzorce i ideały. Bo nie oszukujmy się, najprawdopodobniej nigdy nie będziecie wyglądać jak ci goście na okładkach magazynów. Dlatego, że ci goście są specjalnie przygotowani do sesji zdjęciowej, czyli są odwodnieni, są bardzo dobrze wyredukowani, wycięci, w dodatku bardzo dobrze oświetleni, bo te fotografie robione są przecież w specjalnym studio. Dodatkowo bardzo często są na sterydach anabolicznych, no i w grę wchodzi jeszcze Photoshop. Jeżeli to was motywuje, to bardzo fajnie, ale jest też równie duża grupa osób, którzy są bardzo sfrustrowani po latach, bo okazuje się, że ćwiczą bardzo ciężko, dają z siebie wszystko i ćwiczą już dłuższy czas. I nawet się nie zbliżyli do takich wyników. Ale spokojnie, wszystko z czasem, bardzo dużo da się zrobić naturalnie. 8. Nie wszystko naraz, nie rzucaj się na te pojebane ascetyczne diety składające się kurwa z wody i powietrza i kurczaka i brokułów i to wszystko. Co jeszcze styropian może będziesz jadł? Wiesz, co się stanie potem? Nic już do końca życia nie zjesz, bo jedzenie będzie się kojarzyło z gównem. Skoro ćwiczysz, jedz sporo, staraj się jeść nisko przetworzone produkty, wysokobiałkowe produkty, takie jak mięso, jaja, serek wiejski czy twaróg. To tylko przykłady, bo naprawdę białko można czerpać z bardzo różnych źródeł. Spokojnie po prostu kontroluj wagę. Jeżeli chcesz schudnąć i widzisz, że waż się co tydzień, jeżeli waga spada, no to okej, to nic nie zmieniamy, chyba że spada naprawdę bardzo szybko, chociaż na początku prawdopodobnie właśnie to nastąpi, potem trochę zwolni. Jeżeli chcesz chudnąć, a nie chudniesz albo tyjesz, no to po prostu zacznij jeść trochę mniej. A jeżeli twoje cele są zupełnie odwrotne, no to jesz więcej.
I kontrolujesz wagę wciąż. I to wszystko, co teraz mówię, jest bardzo dużym uproszczeniem, ale naprawdę nie chcę, jeżeli jesteś początkujący, nie chcę tobie zawracać głowy. Wiem, że na razie nie masz jeszcze pojęcia tak naprawdę, ile to jest dużo jedzenia, a ile to jest mało jedzenia. Jeżeli nie chodzi tutaj o objętość całego posiłku, tylko o jego kaloryczność. Ja na przykład mniej więcej potrafię ocenić, co ile ma, ale też nie jestem na tyle dokładny, żeby dokładnie wiedzieć, jak wygląda mój bilans kaloryczny, kiedy tego nie liczę. Po prostu chcę, żebyście stopniowo we wszystko się wdrażali, spokojnie, jeszcze będziecie mieli czas na poznanie tych wszystkich różnych tajników. I ja wiem, jak to wygląda na początku. Po prostu jesteście bombardowani masą informacji w internecie, w telewizji i tak dalej. Każdy ma swoją rację, jedna informacja zaprzecza drugiej. I to jest niesamowicie irytujące i w końcu ciężko w ogóle zacząć cokolwiek robić, bo to się wydaje na tyle skomplikowany i trudny temat, że hej, że tego się nie da ogarnąć. Dokładnie wiem, że jest przesyt, dlatego sugeruję po prostu wszystko stopniowo sobie chłonąć, iść po prostu w dobrym kierunku. No i dziewiąty punkt właśnie tego się tyczy. Po prostu staraj się zdobywać coraz więcej wiedzy. Z czasem nauczysz się rozróżniać, co jest totalnym bullshitem, mentalnym średniowieczem i jakimś gównem, a co nie. Najprzyjemniej jest to robić z YouTube'a według mnie, ale oczywiście nie od wszystkich. No i na sam początek mogę polecić moją absolutną czołówkę, jeżeli chodzi o te tematy. Będzie to na pewno Arkadiusz Czerw, będzie to Mariusz Czerniewicz, będą to Barbell Brothers, będzie to Squats and Milk, będzie to Warszawski Koks oczywiście oraz będzie to Szmexy.
Szydełko z jakimś źródłem tłuszczy i tak dalej.
A z angielskiego YouTube'a właściwie aż tak mocno nie śledzę, ale to będzie na pewno Alan Thrall oraz Omar Isuf. Wszystkie linki znajdziecie w opisie, wszystko ładnie będzie pogrupowane, także nie ma żadnego problemu. I na dzisiaj to wszystko. W tym momencie mam to wszystko tyle trwa, że mam nadzieję, że uda mi się to zmontować do jakiejś w miarę zjadliwej i skondensowanej formy. I mam nadzieję, że komuś pomogłem. Tak jak mówiłem wcześniej, ja sam te rzeczy chciałbym wcześniej słyszeć i nie wiem, może niektóre faktycznie nie wydają się wam jakieś super odkrywcze, ale jeżeli znacie kogoś, kto chce zacząć siłownię, chodzić na siłownię, myślę, że to będzie ten film, który powinien obejrzeć. I to nie jest jakaś tam tania sztuczka. Wyślijcie to wszystkim, pokażcie, bo to bardzo ważny film. Jeżeli uważasz, łapki w górę. W ten też sposób stworzyłem taki temat zbiorczy, bo dużo osób pisało do mnie w tej sprawie i ja w zasadzie często odpisywałem to samo, co teraz słyszeliście w tym filmie. Więc na razie. Elo, coś tam. To jest kronika, jak jeszcze byliśmy mali. Nagrywam cię. Czego? Gdzie to?